Cześć! Tu Taka Zodiakara. Wracam z cyklem Ogarnij kosmogram, w którym omawiam, jak różne ciała niebieskie działają w znakach zodiaku. Dzięki tym odcinkom możesz lepiej zrozumieć swój kosmogram i samodzielnie analizować jego elementy bez konieczności płacenia za interpretację. Dziś porozmawiamy o Neptunie, planecie marzeń, iluzji, duchowości i wszystkiego, co nienamacalne. Neptun pokazuje, jak odbierasz świat na poziomie intuicyjnym, gdzie łatwo się zatracasz, a także jakie masz ciągoty do eskapizmu, od sztuki i duchowości po zwykłe odklejenie od rzeczywistości. Wyobraźnia idzie tu na wojnę z rzeczywistością, z ograniczeniami, czasem nawet z samym sobą. Ludzie z tym położeniem mogą śnić o wielkich czynach i przełomach, mają silne przekonania i potrafią być prorokami własnych wizji. Ale w tym ogniu łatwo zatracić rozróżnienie między inspiracją a impulsem, między działaniem z ducha a ślepym pędem. Mistycyzm spotyka tu zryw rewolucji, a czasem kończy się to duchowym wypaleniem. Tutaj duchowość przyobleka się w materię. To marzenia o raju na ziemi, o pięknie, które można dotknąć. Sztuka, zmysłowość, przyjemność. Wszystko to nabiera niemal sakralnego wymiaru. Ale jest to ryzyko, że zamiast doświadczać rzeczywistego piękna, zaczniemy ścigać złudzenia, perfekcyjne ciała, idealne przedmioty, bezpieczeństwo, które nie istnieje. To Neptun, który śni przez zmysły. Tu Neptun wchodzi w umysł i zaczyna szeptać swoje opowieści. Informacja miesza się z fantazją, a słowa mają moc tworzenia całych światów, nie zawsze zgodnych z prawdą. To położenie sprzyja literaturze, poezji, mediom, ale też plotkom, fake newsom i ideologicznemu zamgleniu. Świat staje się narracją, tylko kto ją pisze? Marzenia o domu idealnym, o matce doskonałej, o emocjonalnym azylu. Tylko że Neptun nie daje rzeczy, tylko wizję. I ludzie z tym położeniem mogą całe życie szukać bezpieczeństwa, które istnieje tylko w ich wspomnieniach lub wyobrażeniach. Albo przeciwnie, stać się dla innych źródłem czułości, empatii i bezwarunkowej miłości. Tylko trzeba uważać, żeby nie utonąć w cudzych emocjach.
Tu marzenia chcą błyszczeć. Neptun w lwie daje wielką kreatywność, teatralność i potrzebę wyrażania siebie. Ale nie zawsze wiadomo, czy to jest ekspresja duszy, czy tylko maska. To położenie niesie ze sobą potencjał duchowego lidera, artysty, wizjonera, ale też skłonność do iluzji wielkości i idealizowania siebie. Kiedy ego spotka transcendencję, może być pięknie, ale i niebezpiecznie. Tutaj Neptun próbuje zadziałać w świecie szczegółów, porządku, rutyny i trochę gubi. To idealizm, który chce być użyteczny, marzenie o perfekcyjnym systemie, duchowość w służbie codzienności. Ludzie z tym położeniem mogą mieć wyjątkową intuicję co do zdrowia, pracy, ekologii. Ale jeśli zabraknie ugruntowania, łatwo popaść w obsesję czystości, zbawiania innych lub neurotyczne poczucie winy. To marzenie o harmonii we wszystkim. Związek ma być duchowym połączeniem, społeczeństwo sprawiedliwe, piękno wszechobecne. Neptun w wadze idealizuje relacje, ale też łatwo się rozczarowuje, gdy rzeczywistość okazuje się mniej poetycka. Może dawać artystyczne talenty, wrażliwość na estetykę, ale też skłonność do uciekania w ładność zamiast prawdy. Czasem wystarczy, że coś wygląda dobrze, nawet jeśli nie działa. To Neptun nurkujący w ciemność. Fascynacja tym, co zakazane, ukryte, głębokie. Ludzie z tym położeniem mogą mieć niesamowitą intuicję, zdolność do transformacji, kontakt z własnym cieniem. Ale bywa też, że ciągnie ich do autodestrukcji, manipulacji, ucieczki w intensywność, byle czuć coś mocno. Duchowość łączy się tu z erotyką, a granica między oczyszczeniem a obsesją bywa bardzo cienka. Marzenia stają się tu filozofią. To idealizm, który chce obejmować cały świat. Duchowe podróże, wizje jedności, wielkie idee. Ludzie z tym Neptunem mogą być poszukiwaczami prawdy, nauczycielami, misjonarzami, ale też łatwo dają się uwieść fałszywym prorokom. Gdy Neptun działa nieświadomie, zamiast otwartości mamy dogmatyzm, ale w swojej najlepszej wersji to duchowy eksplorator. Tutaj Neptun śni o strukturze. Chce, żeby duch miał formę, żeby marzenie stało się instytucją.
Może dawać wizjonerskich liderów, społecznych architektów, ludzi, którzy łączą transcendencję z dyscypliną, ale też ludzi, którzy ślepo wierzą w autorytety, systemy i ideologie. Iluzje władzy i sukcesu mogą przysłonić to, co naprawdę istotne. Ale jeśli Neptun w Koziorożcu nauczy się, że nie wszystko da się zaplanować, może zbudować coś naprawdę większego niż on sam. To położenie niesie marzenie o utopii, nowym społeczeństwie, technologii służącej dobru, wolności dla wszystkich. Neptun w Wodniku potrafi widzieć przyszłość, czuć falę zbiorowej wyobraźni, ale też rozmywa granice między tym, co wspólne, a tym, co osobiste. Czasem zatraca jednostkę w idei. To duchowość sieciowa, kolektywna, hybrydowa. Piękna, ale wymagająca świadomości. Inaczej kończy się iluzją postępu. Czyli u siebie i na pełnym zanurzeniu. Tu Neptun nie musi się dostosowywać. To świat wizji, empatii, transu, ale też chaosu, ucieczki, rozpłynięcia się w emocjach. To położenie daje wyjątkową wrażliwość, artystyczną duszę, mistyczne doświadczenia. Ale łatwo tu o graniczne stany. Od duchowego oświecenia do całkowitego odklejenia. Potrzebna jest kotwica, bo nawet w oceanie warto wiedzieć, gdzie jest brzeg. Neptun w kosmogramie pokazuje, gdzie śnimy na jawie, w jakiej dziedzinie życia jesteśmy bardziej podatni na iluzje, ale też bardziej otwarci na inspirację, intuicję i duchowy wgląd. To planeta, która rozpuszcza granice, czasem uwalnia, a czasem wciąga w mgłę. W kolejnym odcinku zajmiemy się Plutonem, planetą transformacji, mocy i głębokiej przemiany. Sprawdzimy, jak jego pozycja w znakach wpływa na naszą siłę wewnętrzną, relacje z kontrolą i zdolność do odradzania się po kryzysach. Daj znać w komentarzu, w jakim znaku masz Neptuna i czy czujesz już jego działanie w swoim życiu. Zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnej części cyklu Ogarnij kosmogram. Do zobaczenia. Pa!